Witajcie, z tej strony Nuxle. Dzisiaj witam was ponownie na Just Playing. Dzisiaj mamy wielką ekipę, ponieważ jest z nami Camaro,
Siema.
Calak,
Dzień dobry.
Skwara,
Hello there.
Bomen,
E, ogólnie zacznę nową serię na Just Playing.
dobra, idź z tym Bombercraft i Terminator.
No dzień dobry.
To nie Bomber Krew!
<laughs>
Trudno. Ja muszę najpierw skończyć moją.
Ale ej no!
Czemu to gówno się zmieniło znów? Ja nie wierzę. I dzisiaj będziemy grać w Among Usa w Fortnite i sam nie wiedziałem, że coś takiego jest, jak pierwszy raz grałem w Fortnite'a. Jednakże coś takiego istnieje i nawet dobrze to wygląda.
Oj, Jerona.
Nuby.
Czy my się teraz słyszymy? Okej, teraz się chyba nie słyszymy. No i jesteśmy w Among Us i po, mamy oczywiście taba, którym, no mamy tutaj naszą mapkę, e, gdzie pokazują nam, gdzie są zadania. Już grałem kilka rundek e, z Fortnite'a, e, z Among Usa. A wiem, że ja to muszę wziąć i muszę pójść w jakieś miejsce. No i to będzie całe moje zadanie. I te zadania się robią na bieżąco. E, bez przerwy pokazują się jakieś zadania. I jest to jeden z sabotażów, czyli nikt nie wie, kim jest. I ja się boję teraz do kogokolwiek podchodzić, więc pozwólcie, że schowam za tym. Prawdopodobnie ktoś teraz umrze. O nie, jakiś banan. Myju myju robi. No, impostor by już nie robiłby zadania prawdopodobnie, więc zobaczymy, kto to jest i możemy powiedzieć, że będzie niewinny. Okej, czy on to zanulował właśnie? Ale nie, nie, to jest Camaro, on ma takiego skina, dobra. Camaro, czyli Camaro e, może być niewinnym i to mamy Skwarę. Biegnącego gdzieś stamtąd. Ja muszę pójść... No kurde, no!
Jerona.
No ale, ale że Calaka kiedyś...
Jerona. Nux jest.
E, oczywiście, dobra, to...
Tak nie sądzę.
Czy to może być Bomen?
Ej, a ile jest impostorów?
Nie widziałem nikogo przez całą rundę.
Ja, my, ja myślę, że y, ten, że Calak się sam zabił.
Ja myślę, że to Calak jest. W sensie serio.
Ta Calak.
E, chyba...
On, on, on sobie powiedział, nie, mi się nie chce grać, ja wychodzę.
Jak go znalazłem w fabryce rzut. Gdzie byliście?
Z...
No.
O...
Ej, teraz
Co się dzieje? Czemu tak przerywa? Bo mi tak przerywa. Mamy jednego oszusta. To może być Bomen.
To będziesz ty.
moje alibi, powiem, że spotkałem raz tylko typa, mijałem się z nim, jak było sześć sekund do zdjęcia banana, a tak to teraz jestem na mostku.
Spoko.
Lewy.
Ja jestem, jestem gdzieś przy autobusie, widziałem, jak Camaro robił zadanie. Byłem za... O.
No, ja jestem przy autobusie.
Jak klikniesz M, jak klikniesz,
Ciebie nie
No.
jak klik, jak
widziałem, ale jestem przy autobusie.
Byłem za autobusem.
klikniesz M, jak klikniesz M, tam masz mapę i tam pisze.
No to jestem w biuro, bo biegłem, żeby dokończyć zadanie i przy okazji spotkałem niedawno...
Kiedy w, od kiedy biuro w biurze jest autobus?
No, byłem w autobusie i pobiegłem do aut- do biura.
Dokładnie.
Ja nie wiem, dobra,
Sus, jesteś sus.
Ale, ale jesteś sus!
nie, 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 nie. Powiem tak, dla mnie, e, wiem, że to jest już os os Oskar...
Dla mnie to jest Igor. <laughs> Nie, no nie.
Już na niego zagłosowałem.
Ale nie, nie możemy tak robić.
Nie no, nie zagłosowałem, żartuję.
Nie no, dobra. Dajmy... Ja to głosuję, ja to skipuję.
Zagłos...
I mi się zdaje, że to będzie, że to będzie Bomen, który, e, który Terminator popiera, ponieważ...
Musimy kogoś wygłosować.
Czy naprawdę by zagłosowali?
On się nawet nie odzywał.
Ej, kto mi tak przerywa?
On będzie, on, on będzie oszustem.
Halo?
Nie, on był oszustem!
Ja cię...
O Jezu. To jest takie energy!
<laughs> Ale ja, ja ci ty...
No, jesteśmy w kolejnej rundzie. Jestem znów agentem i moje zadanie jest tutaj. A, za ścianą. Dobra, czyli tutaj ktoś za mną biegnie, słyszę kroki. Nie, Terminator, błagam cię, Calak, Calak. Jeden... Wiem, że jest tylko jeden impostor. Błagam, błagam, nie zabijaj mnie. Wierzę w ciebie, Calak. Dlaczego, dlaczego oni mnie obserwują? Ja was błagam, tylko mnie nie zabijajcie. Aha, oni nas nie chcą puszyć, dobra. Ja i tak muszę bić tego Menela. Siu, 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 siu. No i zabity. Laser rozblokował za Menel. Przynajmniej wiem, że jak ktoś zabije, to będzie Camaro, albo jak zginie Camaro, to będzie Skwara. Jedynie co ja mogę zrobić, to... Um... Nie, czekaj. Jeden z nas musi teraz tutaj być impostorem. Dlaczego? Jest takie możliwe, że było takie podejrzenie, ponieważ nie może się wydostać i to, jak widzicie, nas teleportuje. Tylko impostor chce się wydostać. To jest Bomen. Bomen zrobi zadanie. Nikogo za mną nie ma. Jeśli tak, to wtedy to by mógł być Calak, który nie chciał mnie zabijać. Okej, Terminator. Terminator mnie nie zabił. O dziwo. E, czyli ja muszę tylko pójść tutaj i to jest moje zadanie. No co za gówno. E, i teraz... No nie no, to, co za gówno. A, a. I tak nikt chyba nie umarł.
E, w ogóle ten, ja, ja mam, ja, ja mam, ja mam ten.
Chciałem powiedzieć tylko, że Calak jest agresywny. I to w sumie tyle.
Dobrze, okej, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Może skikować.
Y, ten blokował drzwi, nie? Ja byłem tam, ja, czekaj, czekaj, ja
A, bo Igor umarł.
Wiem, o co mu chodzi.
byłem Nuxlet i Calak, nie? Ja wiem, że ja nie jestem.
I ktoś odpalił szczelinę.
Cicho! I ktoś z nich musi odpalić szczelinę, żeby wyjść.
Ja to mogę potwierdzić. Tak, te... Dokładnie. Ja widziałem, ja śledziłem Bomena, bo się zrespiłem gdzieś trochę za nim i widziałem, jak robił zadanie, więc dla mnie Bomen faktycznie może nie być.
Ale każdy może robić zadanie, każdy może robić zadanie.
No, no wiem, ale, ale, ale przecież impostor by zanulował, jeśli nikogo nie ma wokół, żeby nie zrobić
Każdy może.
A.
progresu. No właśnie. Dlatego ty zrobiłeś, zrobiłeś te zadanie e, i mi się zdaje, że byłeś nawet okej. Terminator był bieg od tyłu i mnie nie zabił. I też mi się zdawało, że to mógł być Calak.
Też zrobiłem zadanie.
Te, mi się to też zdaje, że to był
A mi...
No, dla mnie to jest Calak, dla mnie to jest Calak.
Calak.
A mi się wydaje, że generalnie Bartek jest podejrzany, Terminator też i Nux też, dlatego to jest Calak.
Jakaś
<laughs> Idealnie, głosuję do Calaka. To była dobra przemowa.
przemowa, to będzie Calak.
To...
Sorry.
Mi się wydaje, że to jest Boben.
No i S-gra. Nie wiem, jakby to było tak stinky, że wywaliłeś nas. Jak to nie będzie całek, to to może być Nuxlet.
Jeśli to nie będzie Calak, to będzie
Janka
Dobra.
fikołka.
wątpię.
Wpadajcie na mój kanał szybko, papa!
<laughs>
No czyli chyba był.
No i git. No nie!
Co jest?
Nie.
Nie.
Ej, ej, ale... O, w dupę. O, ej, o, w dupę. Ej, nie. Bączur teraz myśli, że ja... Bomen teraz myśli, że ja jestem impostorem. Zostaje mi Camaro, którego nie sprawdziłem. E, jak mówię, mógł to zrobić, żeby... Bo nikogo nie widział. Albo Skwara. E, I mamy przesrane. A ja to muszę niszczyć, czy co? Okej. Okej. Tu jest Bączur.
Ja bym, ja bym, halo, halo, słuchasz mnie już? Dobra. Ja bym chciał powiedzieć, że e, z Terem, e, z Terem się mijałem, Janek został na spawnie, e, Ter był teraz przy mnie, praktycznie, tam e, biegł w ogóle w drugą stronę, Nuxleta cały czas z nami nie było.
No.
I no, i to może być Nuxlet.
Ja byłem za tobą. Widziałem, widzia, widziałem jak stałeś w rogu i trzymałeś tacę.
Aha.
I dopiero poszedłeś, ja, zwróci, ja popatrzyłem na telefon i został zwrócony fragment. I teraz musimy, musimy...
Ale
Ja tak widziałem. Ja to nawet nagrałem, zobaczysz.
jakim cudem ja cię nie widziałem teraz?
Bo ja stałem za rogiem, ja się czaję na ludzi. Jestem czajo lamą. Tak na mnie mówią.
Ciebie tam nie było! Ty kłamiesz!
No właśnie, bo mnie nie widziałeś! Ej.
Nie, dobra, głosuję na Nuxa. To jest Menel.
Ja głosuję na, głosuję na Bomena, bo, albo...
Menel.
W, nie.
Ter, rób co chcesz, rób co chcesz.
Ter zagłosował na mnie, mi się zdaje, bo patrzył na mnie. Już zagłosował. I teraz...
Nie, Ter na mnie głosuje, Ter na mnie głosuje.
Nie, on już zagłosował. I teraz pytanie, bo Ter mnie mógł zabić z tyłu. Ter mógł mnie już zabić.
Nie, ty, ty to zrobiłeś, kurde.
Nie, dobra, dobra, to jest Bomen.
Ciebie tam nawet nie było.
Jeśli to nie będzie Bomen, to ja nie wiem.
No, na pewno.
To, to musi być Bomen. Ja wiedziałem, że na mnie zagłosował, dlatego, że on z tobą grał.
Nie wiem.
On z tobą grał dzisiaj cały dzień i do, cie, i do ciebie, i ciebie jakby ma do ciebie, ciebie bardziej lubi, powiedzmy tak.
Nie, nie.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem, dobra, zgra.
Nie wiem, o co chodzi.
Wiedziałem. Czyli, czyli Bomen był.
Nie, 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 nie.
Bo, bo...
Dobra, Ter, Ter, nie lubię cię, nie lubię cię.
To musiał być...
Lubię cię, lubię cię, Ter, nie lubię cię, nie lubię cię, nie lubię
Kto to jest? To był Bomen czy Ter? To był Bomen czy Ter?
Go Barcia.
Terminator, Terminator!
Nie lubię cię.
W takim razie jesteśmy ponownie. Okazało się, że był to Terminator. No jednak, um, jednak nasze przewidywania były złe. Mam nadzieję, że teraz nie umrę na przykład przez Calaka. O nie, no to za Menela. Gdzie on w ogóle zadanie? No tutaj, no no nie. No teraz jestem w biurze chyba. Mhm, co to jest za zadanie w ogóle? Muszę wziąć jakiś... O nie, błagam. Skwa- nie! Co to jest? Bomen? Ty, ty, Menelu, Menel, on tylko on czeka, on tam czeka, żeby ktoś to zgłosił. Ukrył się Menel. Teraz on będzie wyj... Tak, <laughs> jak na kucaka wyszedł Menel. Szuka swoich kolejnych ofiar.
Uhuhu, dobra, okej. Okej, to było dobre. Czy ta osoba zauważy? Czy, ter czy Terminator zauważy? Pro... Okej, jestem ciekaw tego.
Ej, kto jest? Ej, kto jest?
Bomen, Bomen jest, Bomen jest. Terminator sobie tepnie, tepnięty i tego. Ta, tego nie zauważy. Tutaj gdzieś jest w ogóle moje ciało. O. Skwara.
Najgorsze jest to, że teraz ich nawet nie słyszymy.
Serio? Nie słychać ich teraz?
To jest bez sensu.
Trochę. A pewnie Ter będzie wierzył Bomenowi. A Bomen będzie albo na Calaka, albo na Skwarę. Pewnie na Skwarę pójdzie. Bo Ter uwierzy, Calak, nie jestem pewien. Akurat się patrzyli też trochę na Skwarę. Nie, na Calaka poszli. A to jest bez sensu, że jak Calak chciał ze mną nas teamować. Czy teamować, no. <clears throat> Witaj, Calak. Zgadnij, kto jest.
E, Skwara.
Nie.
Nie, Bomen, Bomen jest.
No.
A.
Bo będą chcieli ich zgłosić, czy co? E, Terminator teraz se poszedł i Bomen, Bomen zabije... A nie, bo on jest przy przycisku. Nie, teraz zrobić i te...
Ale on... Ale przecież to tak gra...
No tak, teraz Skwara już wie, Skwara już wie, jak dobiegnie do przycisku, to teraz tylko, potem tylko zależy...
No.
O, dobiegnie, dobiegł. Dobiegł do przycisku.
W sensie, bo on się zatrzymał, jak chciał zrobić ten.
Ter, pe Ter pewnie uwierzy, Ter, e, pewnie uwierzy Bomenowi, zakładam, i jeśli te... Wszystko zależy od Tera, można tak. Bo jeśli uwierzy Bomenowi, bo grał dzisiaj z nim prawie cały dzień, chyba ca albo nawet cały, to zdaje mi się, że będzie go bardziej lubił, lubiał w ogóle, a no chyba, że się pokłócili, no i po prostu bardziej mu uwierzy.
No. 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 Mi się wydaje, że Skwarę przegłosują, bo ja y, obstawiałem wcześniej Skwarę.
O, Ter zagłosował, teraz Skwara, musi no...
Bąk.
Okej, kto?
Skwara.
Nie, nie, Ter. Ter, Ter, dlaczego tyś to zrobił? Ter przegrał psychologicznie i tyle.
Znaczy chciałem wstrzymać, ale klikłem y, y, zamiast F, klikłem E.
Pff, perfekt.
No szpierdzielę to.
<laughs> O moje perfekcyjne. Niestety znów jesteśmy agentem, mam nadzieję, że nie umrę jako pierwszy. E, I tutaj jest jakieś zadanie, restartuj. A, dobrze. Wolałbym zrobić kilka zadań, a nie umrzeć. A dlatego pozwólcie, że będę troszeczkę tryhardił na te zadania. E, I to jest pętla wyłączona. Ło, dobra. To jest Bomen jako Sakura. Dobra, ja muszę wchodzić, wejść tutaj. Nie, błagam, panie bananku.
Nie, panie bananku! Jo, dobra, ja <laughs> nie wierzę. Ja to muszę tutaj wbić, tu, tu, tu. Pan banan mnie prześladuje. No dobra, i tak nikomu nie wierzę, jak mówię tryhardy w zadaniach. Teraz pewnie będzie głoszone ciało. Nie, bo błagam cię. On za mną biegnie. On za mną biegnie, on za mną biegnie. Skwara? Czemu skwara kuca? Skwara, czy tutaj coś jest? Nie ma tu nic. Skwara. Skwara sas. Czemu się tam cofnął? Czemu? Moment tak prześladuje, błagam, nie. Dobra, idę zrobić to zadanie menelskie. Czyli tutaj muszę tylko to włożyć i mam kolejne zadania. Tu się mnie zabije, to go nienawidzę. Tu jest bananek. Nie, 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 nie. Nie, <laughs> nie, to ja was błagam. Teraz będzie prześladował, że ja umrę jako pierwszy. Jestem tego pewien. Ale chyba nie jest. dziewięć, osiem, siedem. Dobra, kolejne zadanie. Tutaj jest następne. Zamów lunch. No dobrze. Pizza. Jaka pizza? Ta, okej. E, z ananasem. Niech będzie. Napoje. E, I zamów. Spoko, zamówienie gotowe za sekundę. Smacznego. Teraz muszę to wziąć. Zwycięstwo?
G G.
Kto, kto był?
Nie wiem, za zabiłem dwie osoby.
Terminator był!
Serio?
Ech, mnie
I nikt ich nie zobaczył.
No, mnie chyba w każdej rundzie jako pierwszego.
i mnie i Camaro.
To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Był ze mną Cala.
Wpadajcie na mój kanał.
E, dobra, wyciszę to. E, Camaro.
Nie wiem, co mam teraz odpowiedzieć.
Pożegnać się.
Zginąłem pierwszy.
A, dobra, nie.
Kwara. E, Sakura jako Bomen.
Nieobecny jak zawsze.
E, I Terminator.
Bye bye.
Więc e, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka i pa pa.